Rakla i takie lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, bum, <laughs> GBN-a.
Due robe.
Cześć, cześć, dzisiaj gramy w Amonga.
Nieźle.
Z ekipą Eybiego. Na pierwszą rundę jesteśmy Majorem. Fajna postać. W sumie po co ja tu idę, tutaj nic nie mam. No i co? Jakąś muzyczkę pewnie podłożę pod nagranie, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Mam nadzieję, że fajnie.
Self, tak?
Bait, bait, bait.
To nie był bait! To nie był bait!
To na pewno był werewolf.
Ej, Yumi, czy ty właśnie nie wykopałeś pod sobą Wenta?
Właśnie nie. Ja robiłam planetki.
Bo ktoś stał, no bo trzy osoby stały na tego.
Ja zrobiłam planetę, ja uciekłam, nagle ktoś wenta jebnął.
Areza? Ale co Arezę? Czemu Arezę?
No jestem szeryfem, Arezę zabił!
Co? Arezę...
I go, jak skakiwał do Wenta, to go zabiłem.
Aha!
Dobra, to skip, zanim ktoś cię odstrzeli.
A to z mojej perspektywy wyglądało, jak był ten.
No.
Werewolf.
Nieźle.
A biegłem, tylko myślałem, czy zdążę.
Dobre.
Dobra, ja mu wierzę.
Ja też w sumie wierzę, był bardzo przekonujący.
Znaczy no nadal self to był, no.
Był bardzo zadowolony.
No tak, no.
<laughs> No to łatwo się pozbyć impostora jednego pierwszego. O, jak szybko nie trafi. Ej, mi się taski przemieniły. Kruszym, AB, Wixa się skanuje. AB zbiegł do dołu. Wszystko jest jasne jak na razie. Idziemy do komsów, czekamy na komsy, oby pewnie szybko wrócę zaraz komsy. To zrobimy je od razu. Gorzej jak wpadnie światło. O, dokładnie. I pięknie. Tak to się robi. Mam nadzieję, że nie padł żaden kill. W razie czego to się ujawnimy. I króciutko. Szybkie meteoryty. <clears throat> Ogólnie bardzo proste te taski. Mówi. Szkoda, że już update żadne bardzo nie wychodzą. Gierka miała potencjał. Tutaj był AB wcześniej, ale już AB'ego nie ma. Też udało się szybko zrobić te komsy. <clears throat> Więc jest jakaś nadzieja na wygraną. Taski też dobrze idą. Szybki tutaj jest upload, czy download? Download tutaj jest. W sumie ostatni task, ale może do specimena się uda.
No, trochę już nie żyją.
Ajaj.
No, powiem szczerze, że dwa ciała leżą w specimenie, więc to albo był double kill, albo Loverci, albo Warlock.
No to mogło być tak, że Areza był neutralną.
Chciałem powiedzieć, że to jest top 10 kłamstw, jakie słyszałem w ostatnim czasie, bo właśnie robię taska w specimenie i tam żadnych ciał nie ma.
Nie w specimenie, tylko na wejściu do specimena od admina tutaj w tym.
A którym? A, od admina.
Od admina. No ja...
Rufixa mieliśmy.
Kogo my mijaliśmy? A,
Rufixa, na pewno.
No ja z Kruszymem cały czas biegają.
Przy stole.
A to dawno dość było,
A to był double kill tam na wejściu, czy nie?
Nie, znaczy nie wiem, ale dwa ciała leżą obok siebie, więc albo double kill, albo jakiś albo
A no to, no to wydaje mi się, że kurczę, no na ja z Kruszymem cały czas razem biegają, nie wiem dlaczego.
Biegamy. Tylko on jest szeryfem, a ja go bronię.
Tak.
No może tak naprawdę Kruszym nie jest szeryfem. I po prostu razem w dwójkę są impostorami, a Reze był neutralną, zabijającą i zabił w tym wencie.
Tak, na pewno nie jest. Dlatego biegłbym w pierwszej rundzie przez wszystkich, nie patrzyłbym na nic, goniłbym tą osobę, która zabiła.
No żeby ją zabić i zrobić sobie dobre alibi jako szeryf.
Ej, wychodzą?
Oni są martwi i gadają sobie.
Ej, ogólnie...
Eybi w pierwszej rundzie?
Patrz. Eybi, potwierdzenie będę miał.
No.
Humi potwierdzi, że jestem czysty.
No, jakie?
Ja?
Ale na jakiej podstawie?
Tak.
Ja?
No widziałeś kilka razy w tej rundzie.
Ja mam Jak?
No.
Widziałaś?
No co widziałaś?
dzięki.
No co widziałaś?
No dobra, no ale no wiadomo co widziała.
No, nie wiem, no co chodziłam i widziałam ludzi.
No nie.
No co widziałaś?
Niech powie, co widziała.
Dawaj.
Dobra, ja chyba wiem, o co mu chodzi.
Niech powie, co widziała.
Jeżeli nie widziała, to ja się poddaję, nie?
A, to widziałam.
Co widziałaś?
Dobra.
Dobra, ale ona jest jesterem.
Widziałam, jak chodził.
Ona jest jesterem, to nieważne.
Gdzie? Co?
No on se chodził, to go widziałam parę razy, no.
Ale gdzie chodzi?
Gdzie sobie chodzi? No?
No zajebiście sobie chodził, no impostor nie chodzi.
Dobra, nieważne,
No.
Dobre info.
Jestera chciałem o potwierdzenie.
Impostorzy nie chodzą.
No.
Dobre info.
Wow.
Nie mogę.
No co robił?
Dobra, czyli co, Rufix?
Naja?
Chodziła, to co ty robisz? Biegasz, to on też biegał.
Wow, potwierdzenie 100%.
No, ale no dobra, no tak to go odróżnia.
No medykiem jestem.
Ja.
No.
Rufix musiał zabić.
No biegał sobie, tak, biegał. Teraz medykiem jest.
Jakim ty kurwa medykiem jesteś?
No przecież nie powiem prawdziwej roli chyba, co?
No przecież to nie jest medykiem.
Nie no, przecież nie wiesz, kim on jest, błagam was.
No ale Humi tego...
On jest moim medykiem.
Kogo?
On nie jest kurde Guardian Angelem.
Ej, co można parę razy na rundę
Nie jestem.
On jest moim medykiem.
widzieć, gdy ktoś jest medykiem innego rodzaju.
Ale on nie jest Guardian Angelem, no ni chuja. Tak to by biegał z nią.
No w sumie to by było bardziej logiczne nawet.
O, na szczęście liczby, a nie Simon Says. Jest trudniejszy. Znaczy nie trudniejszy, tylko dłużej się schodzi.
Ruszył się na mnie, wyjebał.
Szeryf? No, szeryf. Czyli był szeryfem, dzięki.
<laughs>
No był szeryfem.
Czemu w ciebie strzelał?
Bo
ich oskarżałem.
Czyli co? Rufix w takim razie, bo go tam mijaliśmy.
Czyli Eybi jest czysty.
Nie wiem,
Dlaczego Rufix? Ale no kiedy to było?
No nie wiem, tam gdzie kile były, a to z 10-15 sekund minęło.
No i było.
Ja chciałem powiedzieć, że moja rola mi podpowiada, że Rufix najprawdopodobniej nie jest w naszej przynależności frakcyjnej.
No nie wiem.
O.
Jak to
Wszyscy jesteście impostorami, to?
Nie przynależy do nas.
Ale GBN, jak ty to niby sprawdziłeś, jak cię w tej rundzie nie widziałem?
No nie powiem ci. No ale nie musiałem widzieć w tej rundzie.
No w sumie prawda, no patrzcie na jego skina, w Minecrafcie ewidentnie jest.
No nie przynależy.
A nie ma Mogusie.
No właśnie.
To error po prostu w tą grę się wkradł.
No nie, że Rufix, ale się wkopałeś.
Wyrzucamy ten błąd. <laughs>
To nieprawda. GBN was oszukuje.
Czemu nie strzelałeś mnie, medyka?
Totalnie jestem oszustem. Jestem oszustem.
Ja nie mogę strzelać.
Ale jesteś
No to
Jeszcze może być ten.
Kolega może.
Jeszcze może być traitor.
Nie zrobiliśmy na nieszczęście odkładania rzeczy, ale już koniec tasków. Ostatni idziemy teraz zrobić szybki upload. Wszystkie misje zrobione, później można się skitrać albo <clears throat> na kamery pójść. Witam, witam.
Gdzie on jest?
Witam.
Między komunikacją a ponsami, po prostu tak na środku.
No to na pewno GBN nie zabił.
GBN wchodził do specimena od góry, więc nie mógł.
A Szyszu to jest meda.
Szyszu też.
Mogę się podzielić kolejną informacją podzielić?
Tak, ja z meda wychodziłam.
No,
No tylko problem polega na tym, że wy mówicie, że Yumi to jest Jester, co nie?
A ona jest killerem.
No.
No dobra, no to ta
Tak, jest
killerem?
informacja w takim razie nie ma znaczenia.
Jestem? A.
Czy ona jest impostorką?
No pewnie. No, był ktoś
Albo Naja jeszcze może być.
Ale o co chodzi?
W pierwszej turze ktoś mówił, że ona wykopała wenta.
No nie, no jak ja biegał
No mi się wydawało, że
Nie wykopałam żadnego wenta.
to wątpię.
No w sumie jak Naja biegał słyszałem, no Yumi w takim wypadku.
No dobra, no zostaje nam Yumi, dobra, wyrzućmy ją.
Ale nie wykopałam żadnego wenta nawet.
Czyli masz umiejętność i jej nawet nie użyłaś?
Nie, jest w labie went.
Nie. Jest
Um, No jest w labie went, no jest.
Nie była Humi.
Ale to ona nie
No ale wydaje mi się, że ona rysowała i postawiła tego wenta przypadkiem.
zrobił? No bo ktoś, były komsy i nagle jeb went, nie?
Dobra, to mogę powiedzieć jedną rzecz.
Humi, możesz strzelać, możesz strzelać czy
Nie wiem, o co
Jeżeli nie jesteście, jakby, bo na tej samej
nie?
Strzelać?
podstawie, na której mam wrażenie, że Rufix był, Humi prawdopodobnie
Tak.
Nie mogę strzelać.
też jest. Ale jeżeli ona jest jesterem, to moje
Widzicie, to nie jest
Ma wygraną.
informacje też się mogą zgadzać.
Nie wydaje mi się, żeby ona była jesterem.
Ale Humi nie może strzelać, to nie jest Humi.
Nie, nie wydaje mi się, żeby ona była
Ona jest neutralna.
Też mi się nie wydaje.
jesterem.
Ja nie wiem, tutaj jakieś oszczerstwo w moją stronę.
No bo co, no Przyszło nie zabiła,
Jakieś wenty.
Ej, to bierzcie kogoś.
GBN nie zabił, ShazY nie może być, zostaje jedna i Humi, no.
Jak jest MGA, to teraz kim będę, jak ona wyleciała?
No jakim?
Jesterem.
Chesterem.
Jesterem.
Ciekawe czy... Nie no. Ile graczy zostało? Ktoś by może się zamienił. Ciężko powiedzieć teraz. No nie no. GBN. No i wszystko jasne.
No i czemu self wlatuje?
To nie jest
Nie zdążyłem dobiec amnezjakiem.
Powiem ci tak. GBN, gdzie jesteś?
Dobra, szczerze, ja bym to skipnął po prostu,
O2.
Czekaj, GBN, gdzie jesteś?
bo prawdopodobnie jest traitor.
O2.
I czemu zabiłeś? I zostawiłeś po sobie ciało w komunikacji?
Nie, nie zabiłem nikogo.
Skipnijcie to szybko, skipnijcie to.
Nie strzelaj mnie.
No i chuj.
XD.
Ale ja byłem serio niewinny.
Wow.
Ja serio.
No był, zmieni się w traitora, no.
No ja też. Nie zrobiłam wenta.
Tak, tak.
Ares, czemu ty mi wenta wykopałeś pod nogami?
<laughs>
Dobrze, masz szczęście, że Ej, jak my
Nie ma go.
Kurde.
staliśmy pod lunetą, to Ares wykopał wenta, ale ja go nie widziałem, bo zapomniałem,
No właśnie.
A ja miałem taki sprytny plan.
że tam stał. A wiesz,
Ajajaj.
Niepotrzebnie zgłaszałaś, no.
wiedziałeś, że jesteś inżynierem?
Miałem plan
Bo ty siedziałeś w tym wencie, a mi radar cię pokazywał.
No ja wiem. Nie no, ogólnie ja miałem taki sprytny plan.
Ale Ares tam było.
Schowałem się do tego wenta i czekałem, aż miner wykopie drugi, żeby od razu przejść do drugiego i od razu wiedzieć, kto jest minerem.
A niestety miner umarł od razu.
Miner umarł w pierwszej rundzie.
Szeryf mnie zapierdolił.
No, się wkopałeś. Dobra, kogo jeszcze nie ma?
Ej, już.
Trzyma. No właśnie.
Dajcie mi impostora.
Też chcę trochę.
Weź impostora,
Nie ma impostorów.
Ja nie
Ja nie chcę, Ebi, weź ode mnie, weź ode mnie, ja nie chcę.
no.
Dobra, to daj mi trochę.
Też nie lubię.
Ja też oddaję.
To co Ebi ma teraz?
Ja nie wiem, ja mam dosyć.
No to dajcie w końcu, no.
Dobra, trzymaj Eybiego.
No można tego crewmate'a.
To ma.
Impostor.
Dobra, masz tego AB.
Się w tym problem, nikt mi nie dał.
Trzymaj, Ebi.
Jestem Kanadyjką.
Ja też.
Panią.
To ja baitem.
Ja jestem w kulcie.
Ja jestem witchką.
Ja jestem liderem sabatu.
Ja jestem SCP.
Dobra, grajcie no.
Pierwszy raz gram tym inwestygatorem, nie grałem jeszcze wcześniej nim. Brązowe stópki. 1, 4, 6, 7, 7. Co? Ej! Czy ona się sama wywaliła?
Jakieś...
Czemu ty to zgłosiłeś?
No, bardzo szybko było.
Ona się nie wywaliła sama. To był
Nie.
To nie był bait, ale nie, bo ciało upadło.
bait, to był bait. No jak nie?
No to po co zgłaszasz na
Ale ja
Ja I on po sekundzie dopiero
komsach?
Ale to ja jestem kanodyjką.
zgłosił.
Ale działa do sekundy przecież.
No to po co zgłaszasz?
To nie był bait.
No.
Ja Fanzlocha zgłosiłem.
Po co zgłaszasz na komsach?
No bo i tak impostor wskoczył do Wenta, więc nic by mi to nie dało.
Ale to nadal
No i co z tego, ale no tak to trzeba się potwierdzić kogoś.
Ale to nie ma znaczenia.
I tak byśmy wiedzieli, koło kogo stoimy i byliśmy...
Ja byłem na górnych komsach, tepnęło mnie z reaktora do admina.
I z reaktora? To ty wbiegałeś do reaktora?
Ja nie, ja byłem na tym, na Simonie.
No i kurde, No i teraz
Ja to był panic mode i on self-reportował.
tepło mnie do admina.
kurde nie ogarniemy tak naprawdę, czy rzeczywiście Hubiego tepnęło, bo kurde.
Nie no, ja mam potwierdzenie, bo kogoś tepnęło na pewno.
Ale jedno ciało jest na górnych komsach.
Fanzlocha tepnęło.
Ale tak, dobra, na górnych komsach ciało się samo wywaliło.
I transporter wie, że mnie tepnęło, bo on mnie tepnął.
To nikt nie doskoczył do ciała, to po prostu...
Ale możliwe, że był super i w tej sytuacji i tak byśmy
Na górnych komsach.
Ale super nie wskakuje do Wenta.
No to właśnie o to chodzi, że super nie skakuje do Wenta, więc mielibyśmy.
Ale nie na Ale na górnych
No ale on powiedział, że już wpadł ten.
A.
On powiedział, że wszedł tylko do Wenta.
A, no w sumie-
A, ja mu nie
No, ale to jest-
Ale na górnych w sensie, że mógł być super.
wierzę.
Tak, a w reaktorze wyskoczył z Wenta, zajebał Fanzlocha i wskoczył z powrotem.
Na górnych, na górnych
A,
reaktorze.
komsach jest kill?
Na górnych jest.
Tak, na górnych jest.
Aha.
No na górnych leży Yumi.
Szczerze, ja Rubiksowi nie wierzę.
<laughs>
Ja też nie.
No trudno.
No, że nie wierzymy mu.
Komu?
Rufixowi.
Rufixowi.
Nie wierzę.
Ja Hubiemu nie wierzę.
No dobra.
A ja nie wierzę.
Od razu
I wszyscy.
I co?
Nic nie zrobiłem!
Nie,
No, Hubi nic nie zrobił.
Jeszcze nic nie zrobiłeś.
Dobra, ja go
Osoba, która się rzuca na Hubiego, to jest
Z kim się w reaktorze miałem?
Mi kurwa Simona dokończyć!
Ale
No, stał na Simonie.
No ja chyba mówię, że
A to ty byłeś, Eybi?
Tepnął się, kurwa, ja go tepłem, ja pierdolę.
Co ja
No w reaktorze.
Nie.
W reaktorze?
A ja
Teraz byłem przy dekontaminacji, przy wyjściu z reaktora.
No ale AB w takim razie wybiegał przez dekontaminację, tak?
Nie wiem, ja tepłem Hubiego,
Nie, nie wybiegłem z reaktora.
Nie, ale wbiegłeś tam, o to mi chodzi.
A Rezek steruje.
No wbiegłem na początku rundy.
No to się pytałem, no.
No i wyjebaliście transportera. Tepnąłem Fanzlocha.
No to czemu nie powiedziałeś tego od razu?
No mówiłem, kurwa!
Ej, Ares mówił, że transporterem.
Przecież mówiłem, że tepło Fanzlocha z
Wow.
Chuja wali.
Hubim.
Chuja wali i o drogę pyta.
Jakby każdy może tak powiedzieć, jak widzi ciało, kurde, że się teleportuje, no.
Hubi i Nandoren. Czy to mam jakąś misję? Mam. <clears throat> Tu jest Arezę. Widziałem go przez ścianę. Ale teraz dobre pytanie. Czy to będzie Arezę, czy jednak tam poszło kłamstwo soczyste? Nie no.
Co tam?
Ło Boże, co to się Wiesz co, ja nie wiem, co się stało.
UR na
Kill jest między adminem a office'em, co nie?
To są dwa razem.
sytuacja... tak, Ale oni...
To Hubi.
Ale nie, ale słuchajcie, bo oni...
no, biegał stamtąd.
Ale słuchajcie.
Nie?
No. <gasps> Czyli oni wbiegli w bombę, a ja byłem za nimi. Bo oni we dwójkę umarli naraz teraz, w tym momencie.
Aha, no to bomba Hubiego możliwe.
Jak moja bomba, co?
No bo ciebie zostawiłem na adminie.
No bo oni wbiega, oni byli na wejściu do admina, a ja byłem tylko za nimi, nie?
Z tego admina.
No, przecież odbiegałeś.
Idealnie z bombą.
Wow, Wiksa.
Dobra, Naja, jaki masz kolor?
Ciała? Taki, kurwa, no jasno-niebieski. Ale nie tak jasny jak eybi.
Ja jestem kremowy.
Nie, on jest po prostu niebieski.
On się nie nazywa niebieski, ale no w sumie niebieski po prostu. Jak język kruszyma.
GBN, a ty to od razu zgłosiłeś, jak padało jeszcze?
tak. tak, Tak.
Aha,
One nie zdążyły jeszcze upaść, bo takiego zawału trochę dostałem.
A co
Ja głosuję na Hubiego.
Czemu na mnie?
No bo wybiegałeś z admina.
Dobra, Hubi jest jesterem, zostawcie go.
Nic nie
Nic nie zrobiłem.
Moja bomba.
A co ja ci miałem zrobić, jak ja wybiegłem
Pana adminie jest
Zostawcie Hubiego, Hubi jest jesterem.
Nie, to jest zabijcie go.
już
No Naja na pewno nie zabił, bo biegł od dołu.
A, dobra. Gdzie biegłaś, jak się mijaliśmy przy
No nie,
Pobiegłam do admina.
Żeby mnie zczyścić z bomby, to ja muszę stać obok i żeby się wypierdolili obok mnie.
Tak.
Nie wiem, równie dobrze GBN mógł podstawić tą bombę i tam czekać.
Ale, aha, totalnie.
Moja bomba.
Jeśli Hubi jest jesterem, to jest akurat bardzo duży zbieg okoliczności.
Jak jest jesterem, no to daj.
Jesterem jestem dobrą rolą.
To moja
No to powiedz, jaką jesteś.
Ja jestem Aurialem.
Ale to jesteś useless.
A to nara.
I tak nie widzi ludzi.
Mogę wam wydać neutralki i impostorów, a mnie
No to powiedz, kto jest impostorem.
No właśnie, kto jest impostorem?
Jak mam ci kurwa powiedzieć?
No
No to jest nieprzydatne, no proste.
Moja bomba.
Zostawcie Hubiego!
Jak to Hubi nie wie?
GBN zapierdolił bait!
Nikogo nie zapierdoliłem, uspokój się.
Zapierdoliłeś!
Ja pierdolę.
Hubi na bait GBN-a!
Ale to z kim się mijałeś? A jak jesteś Aurielem, to z kim się mijałeś, Hubi?
No i prawie mnie wyrzucili jeszcze.
A, to zajebiście. <laughs> Cieszę się bardzo.
Nie no, wiedzieć.
Macie dwóch impostorów dalej, chyba że ktoś się wyjebał na tej bombie.
Dobra, po tym fajnym głosowaniu widzimy się w następnej rundzie.
No mega rozmawialiśmy, już dawno wszyscy zagłosowali.
Fajnie Zakończyła, niestety Chester wygrał.
Ale rozmawialiście.
Ojej,
Ja jestem weteranem teraz.
tragedia
W sumie tutaj mamy...
A raz tak ja cię lubię, co nie?
Wiem.
Co?
Nie, Hubi, nie!
No i nie mam pojęcia, gdzie, jak są rozmieszczone te planetki. Idziemy na komsy.
Co to było?
Hubi czysty. Tfu, Hubi, co ja gadam?
O kurde.
No nieźle, Hubi czysty.
Wow.
GBN też czysty raczej mi się wydaje.
Dobra, Krzysiu też czysta.
Też jestem czysty.
No, ShazY też nie zabił raczej.
Ale co się tam stało? Ogólnie ciało na rakietce.
No właśnie nie wiem, my oboje ominęliśmy te ciało.
Tak.
Czy tam jest bomba jakaś?
Nie, bo tylko jedno było.
Nie, nie.
Ja myślę, że to eybi.
A, to fajnie.
Czemu myślisz, że to eybi?
Dzięki, Hubi.
myślę, AB.
Nie, bo sytuacja jest taka, że ShazY wychodził z laba i ja też wychodziłem z laba i oboje zobaczyliśmy report, więc się zdziwiliśmy i się okazało, że na rakietce jest ciało jedno.
na skanie, może dlatego.
Tak, dokładnie.
Okay.
Biegnę, nagle mi się report podświetlił, a ciała nie było.
Na lunetce też jest Arezę.
Co się dzieje w ogóle?
Nie gadaj, Hubi, gadaj.
Ja nie wiem, co tu się dzieje. Mi się wydaje, że Hubi zabił Areza, nieironicznie.
Dobra, ja Nic więcej.
Skip.
O co chodzi? Nie rozumiem was.
AB.
Już wiem.
On szeryfem strzelił.
AB.
Nie no, nie sprzedawaj go
Dobra, to skipuję.
Nie wiem, litości.
tak.
Wow.
Wow.
eybi zabił.
Hubi, przestań.
Dostałem tylko DM-a od Arezy.
Właśnie tego głosem mojego drganka.
Skana jeszcze.
O!
Aż jestem ciekaw, co tam się stało. <laughs> Wesoło to musi być. To co, raczej to nie był GBN, chociaż... Nie wiem, kiedy on przybiegł do tego medbaya, bo nie widziałem jakiego medbaya do laba. Nie widziałem, kiedy wbiegał. Więc to lipa taka trochę. Yumi podbiegła i uciekła, no fajnie, fajnie. <clears throat> Ale idziemy pod komsy, mamy alert gotowy. Więc jakby się komsy odpaliły. Klikamy alert, naprawiamy komsy. Wixa, Nondoran, Yumi. No to raczej chyba nikt z podejrzanych tutaj, że tak powiem, z tej trójki mi się wydaje, że nikt nie zabił. Kruszym i Wixa.
Witam.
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 Dzień dobry.
Cześć wam.
Gdzie ciało?
Witam serdecznie.
Na wejściu do elektryka.
No bo eybi zabił, to on wie.
<laughs> Ja.
eybi wybiegał z laba.
eybi wie, bo eybi zabił.
Tyle mam do powiedzenia.
Czy masz jakieś egze na
Nie, no, ona ma takie bezpośrednie egze do show.
Też mi się tak wydaje, też mi się tak wydaje.
Od pierwszej rundy.
Też mi się tak wydaje, że to jest Dobra, ja to sprawdzę, ja to sprawdzę.
Nie, ale
Patrzcie, Eybi wie,
Ja to sprawdzę.
Nie no, ogólnie...
Eybi zabił.
Dlaczego wiem, gdzie jest GBN? Bo widziałem go, jak wychodziłem z elektryka, po czym pobiegłem do laboratorium, zobaczyłem na Witalsach, że nie żyje i cyk, wróciłem tam po prostu. <laughs> Wow. Cała akcja.
Dobra, ja sprawdzę Humi, ja sprawdzę.
Jeszcze pies zaczął szczekać.
Ale proszę mnie nie zabijać.
Mam nadzieję, że bardzo nie było słychać.
Ja tutaj...
Spokojnie, jak nie jesteś egze, to nie umrzesz przecież, to nie?
No właśnie.
Na kogo głosujemy?
Na
Nie, skip, ja sprawdzę Humi.
Skype'a.
Na Skype'a głosujemy.
Eybiego. Na Eybiego.
Nie, ale Humi też praktycznie się nie odzywa nigdy. A teraz,
A teraz
jego głos.
dwie rundy AB, to jest AB,
Taki fokus na
Dobra, to jest Frekil, Frekil.
Równie dobrze może być jesterem.
No i co, to tak umrze.
Ciekawe dlaczego, ciekawe dlaczego.
No,
A kto umrze, ten umrze i trudno.
Tak, to umrze, ten nie żyje.
Dokładnie tak.
Nie, a tutaj antenka jest też. Ten pies szczeka, ale mam nadzieję, że bardzo tego nie słychać. Drzwi zamknięte. Ale tak to jest niestety.
Nie żyje.
Nie żyje!
Jak do tego doszło?
Ej, ale sad. Smutna sytuacja.
Ale przypadek.
No jak tam twoja mamusia Potter? Nie żyje.
Sadkę.
Dobra, no to skip.
No. Pokczam.
Super, tak, fajnie było.
Tylko dalej nie wiem, jak to zabił GBN-a na światła.
No.
Dobrze się bawiłeś, Hubi?
Na pewno to nie była Wiksa.
Kubi, dawaj, strzelaj jeszcze kogoś.
A w kogo, w kogo? Wybierajcie, wybierajcie.
Dobra, to... ShazY, Przyszło jest czysta.
Nie.
Zostaw mnie!
Dobra.
Ja się skanowałam.
Zostaw mnie w spokoju!
Przyszło się skanowała ze mną.
Dobra, idę przez jego.
No jak? Się wywali, jeszcze alerta włączę specjalnie. Jeszcze Wiksa za nim biega. Wiksa zabiła Hubiego!
Ty jesteś tępy!
A tak to wyglądało na mojej kamerce, dosłownie.
Wyjebał!
Przecież mówił, że idzie ciebie zajebać.
Ale nie dogonił mnie, on biegł na równi z Wiksą cały czas.
Cię! Masz zjebany ping jakiś.
Ale w ogóle to dlaczego uciekałeś?
No, pewnie masz ping.
Nie no, pingu mam 50.
Jesteś
Ale no to nawet jeśli, to się wyżwalił na mnie w takim wypadku,
To dużo.
No tak!
więc... Ale jak dla mnie to wyglądało, że Wiksa go zabiła.
Ja pierdolę.
Ale to po co przed nim uciekałeś, skoro jesteś niewinny? Najwyżej by się wywalił na
Taski poszedłem zrobić, ja zrobiłem taska w lapsie.
Taski sobie robię.
<laughs> Na co no?
Nie no dobra, no ShazY w takim razie czysty, Szyszlu czysta, ja jestem czysty.
To już niewiele zostało. Wiksa też wtedy GBN-a nie zabiła.
Krzyszul, a ty potwierdzasz Eybiego? Że on się fakt... Nie, dobra.
Tak,
No, oczywiście, że potwierdza. No nie, że Nondoran, głosuję na ciebie za to, że tak dla mnie
No ale też nie mogłaby mieć- Nie mogłaby mieć na ciebie egzę.
To niezła nagonka.
Dobra, Nondoran.
No nieźle Nondoran.
A ja...
No, niestety Nondoran.
Skip.
Nie no, egze była akurat Humi.
Tak.
No ale Humi nie mogłaby mieć na ciebie egzę, gdybyś był neutralką albo zabijającą, no nie?
Nondoran. Dawajcie Nondorana, szybko.
Jesteś niewinny.
Ej, ale 50 pik to nie jest taki duży.
Nie, skip. Skip.
Do rana.
Aha, wywaliście inżyniera, fajnie.
I naprawdę?
Inżynierem byłem.
A dlaczego nic nie naprawiłeś?
Właśnie, taki jesteś.
Bo ktoś zdążył naprawić.
Mhm, zdążył.
Ja robiłem
<laughs> Zdążył naprawić.
To niezły inżynier.
Ja mam przycisk obok, ale ktoś zdążył naprawić.
Robiłem download.
Niezły inżynier tam poszedł. Ale cóż, chyba nie skończymy, bo jeszcze to są kabelki dopiero pierwsze. Więc no nie ma bata, żeby zdążyć to zrobić. Ale zaraz alercik będzie, pójdziemy komsy wyłączyć, bo na pewno będą komsy. No i pięknie będzie. Albo nie będą komsy. No ale alert. A.
Aj,
Oj, oj.
Czyli jednak to fan
Kurde.
Jak
No i było na mnie głosować? Było nie
Ani razu nie dostałem informacji ani o Wiksie, ani o Fanzloku.
No i Plagberera.
Ale Hubi, wywaliłeś się o mnie?
Tak.
A bo u mnie to serio wygląda, jakby Wiksa cię zabiła.
Ja bym zrespił Areza, ale ShazY zgłosił.
Nie wiem, dwa razy dostałem Nondorana, to
Bo zrespiłbyś Areza, który był...
Nie, ja byłem inżynierem.
No i trudno.
Dobra,
Musiałbyś z tym żyć.
Ale Naja ma wkurwione brwi, ja pierdolę.
No widzisz, bo altruisty źle użyłem.
Gierka mu nie wyszła.
To tego się
Nie wiem, co tam się stało. Chciałem wam powiedzieć po prostu, żebyście opowiedzieli całej klasie, ale bo mi było smutno, bo nie rozumiałem, co tam się dzieje.
No Areza dostał szeryfem po głowie.
Przy okazji ja też umarłem sobie przez to.
Underdog z Nondoranem.
Bo był loverem.
Grenadier.
Ale tracker to wybaczam.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Nie, to on ma Euthyrox jakiś, to ma od tej tarczycy, a awaminę ma te, wiesz, na obniżenie cukru. I to też awaminę i jeszcze tam.
No to są jaja, no co?
No i chuj.
Dobra, czyli tak, ani Szyszul, ani Hubi, ani kto tam jeszcze był?
Kolega impostor mnie zabił i ja pierniczę.
I ani Naja.
ShazY się sam z siebie wyjebał, jakby, albo super jakiś wleciał.
A gdzie ciałko?
I to nie,
nie,
No nie, no.
ja.
Na wejściu do...
Skanował ze mną.
Na wejściu do dolnej komunikacji biegliśmy razem z góry z admina i przede mną się wywalił centralnie.
Ej, ja mam wam zajebisty powód, dlaczego ja nie zabiłem.
Jaki?
Hubi żyje.
Dobra, nie, zgadzam się, zgadzam się. Areza jest czysty.
Skoro Hubi potwierdza, no dobra, no to co?
No ta, żyje faktycznie.
A aktualnie wyszedłem z kafeterii.
I macie też dowód, że nie jestem szeryfem, bo
Ze mną.
Wiksa też się ze mną skanowała.
Areza żyje. Ja żyję.
Zostawię to do końca głosowania.
No.
Proszę się skanował ze mną.
Faktycznie.
O,
Oho.
No, wow.
Doomsayer pewnie, Doomsayer pewnie.
To było tak bardzo randomowe.
Tak.
No to Doomsayer pewnie, Doomsayer.
To 10 random strzał.
No, faktycznie to mógł być Doomsayer.
Skanował ze mną.
Dobra, to skipuję.
Ale też trafił pierwszym hitem.
Ja też.
Top 10 random strzałów.
Nieźle,
Wiksa też się skanowała.
Dobra, to w sumie
Tak.
Albo Wenta użyła i
Też się skanowałem z wami.
pokażę, kto wygrał i będziemy kończyć odcinek,
No to też tak może być, ale nie, bo naprawiamy chyba, nie?
Pauza.
Ja też się skanowałem.
Są impostorami.
Dobra.
To widzimy się na koniec rundy.
Eybi się nie skanował.
Ojej.
Kto we mnie strzelił, GBN?
No ja strzeliłem. No dwie osoby już zabiłem.
Więc w sumie widzimy się w następnej gierce, w następnym filmie. Cześć.